Witaj w poradniku FusionSystem. Chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób konfigurować elementy stałe szablonów w naszej aplikacji. W panelu administracyjnym wybierz zakładkę Domeny. Dla wybranej strony wybierz przycisk Konfiguracja domeny. Ja dla przykładu wybiorę witrynę rynkowy kropka com kropka p l stworzoną na szablonie Orange News. Teraz przechodzimy do zakładki Elementy stałe szablonu. Po otworzeniu nowej strony widzimy wszystkie elementy stałe danego szablonu. Pamiętaj, że każdy szablon posiada odrębną grafikę i elementy stałe, dlatego też widok na moim ekranie może różnić się od Twojego. Jak widzisz, szablon posiada wiele pól elementów stałych do uzupełnienia, jednak nie obawiaj się, nie musisz wypełniać wszystkich, gdyż nie ma takiej potrzeby. Wybrałem ten szablon celowo, gdyż jest on obecnie najtrudniejszy do uzupełnienia spośród wszystkich, jednak po chwili zobaczysz, że wcale nie jest to bardzo skomplikowane. Zacznijmy od góry, od pola Prawa autorskie. W tym miejscu wpisujemy zwykle nazwę witryny oraz frazę Wszystkie prawa zastrzeżone. Zobaczmy, jak wygląda to na stronie. Wpisany tekst wyświetla się tutaj, w stopce witryny. Dalej przechodzimy do tła strony. W tym szablonie możemy wgrać własne tło, jednak nie jest to konieczność, gdyż szablon posiada domyślne tło widoczne na stronie. Schodzimy niżej do kolejnych elementów stałych. Tutaj widzimy tak zwane paski informacyjne. W tych polach możemy dodać linki, grafikę oraz treść. W FusionSystem uzupełniamy zwykle te elementy w następujący sposób. Pole tytuł pozostawiamy bez zmian. Następnie w polach link umieszczamy link do podstrony konfigurowanej witryny. Zwykle linkujemy do jednej z kategorii serwisu. Tutaj przykładowo dodaliśmy link do kategorii Jak wyjść z długów. Wybraliśmy również ten sam tytuł w polu treść. Teraz pokażę Ci, jak to wygląda na stronie. Uzupełnione pola widoczne są w tym miejscu. Dodałem link do kategorii Jak wyjść z długów i po kliknięciu w ten tytuł jestem przenoszony właśnie do tej kategorii. Tę samą metodę zastosowałem do pozostałych pól link oraz treść. Pole grafika pozostawiamy nieuzupełnione, jednak możesz testować jego funkcjonalność we własnym zakresie. Gdybyś jednak nie chciał korzystać z tych pól, możesz pozostawić je puste, aby nie były pokazywane na stronie. Wystarczy, że wciśniesz raz klawisz spacja, a pole pozostaje puste. Następnie dodajemy do naszego szablonu logo. W tym szablonie konieczne jest dodanie dwóch logotypów. Jeden z nich wyświetlany jest u góry strony, z kolei drugi w stopce. Sprawdźmy, jak to wygląda w witrynie. Plik wgrany w polu logo widoczny jest w tym miejscu. Z kolei drugi logotyp widzimy tutaj, w stopce strony.
Kolejny element stały to treść tekstu wyświetlanego w stopce. Możesz umieścić tu dowolny tekst, najlepiej aby dotyczył on jednak zawartości strony. Na stronie wygląda to w następujący sposób. Przejdźmy teraz do paska bocznego. Tutaj skupmy się na polach Partner. Strony tworzone w FusionSystem pełnią dwie funkcje. Pozycjonują oraz przechwytują ruch. Dlatego też bardzo ważnymi elementami stałymi są banery reklamowe. W mojej konfiguracji uzupełniłem tekst wyświetlany powyżej oraz poniżej banera, dodałem grafikę oraz link i tytuł. Zobaczmy, jak prezentuje się to na stronie. Wypełnione przeze mnie pola to właśnie ten fragment strony. Widzimy wspomniane elementy jak tekst nad oraz pod banerem, a także samą grafikę banera. Po najechaniu kursorem na grafikę widzimy tytuł wpisany przeze mnie w elementach stałych. Po kliknięciu w baner zostanę przekierowany do strony, której adres podałem wcześniej. Przejdźmy teraz niżej do kolorowych grafik. W elementach stałych mamy do uzupełnienia sporo pól, jednak nie jest to konieczne, gdyż to tylko dodatek stylistyczny. W tym miejscu możesz zmienić tytuł wyświetlany na stronie. Z kolei widoczne teksty możesz wprowadzić w polach treść, tak jak na moim przykładzie. Możesz również zmienić ikony graficzne, wybierając je z listy dostępnej w tym miejscu. Wystarczy, że skopiujesz nazwę danej ikony i wkleisz ją w polu przycisk ikona. Przejdźmy teraz dalej. Możesz edytować sekcję strona główna we własnym zakresie, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Myślę jednak, że elementy te zostały skonfigurowane w taki sposób, że nie wymagają naszej ingerencji. Spójrzmy zatem na widok artykułu. W szablonach Orange Blog oraz Orange News umożliwiliśmy dodawanie do strony autorów artykułów. Dzięki temu strona wydaje się być bardziej wiarygodna. To, w jaki sposób wykorzystasz możliwość umieszczania autora, zależy tylko od Ciebie. Możesz umieścić tu swoje zdjęcie i prawdziwy opis Twojej osoby lub stworzyć po prostu fikcyjną postać, tak jak my. Na mojej stronie dotyczącej bankructwa i problemów finansowych autorem został pan Ambroży Fusion, upadły bankier, który pomimo wielu niepowodzeń wciąż nie kończy przygody z finansami. Sam widzisz zatem, że to, kto będzie występował na Twoich stronach w roli specjalisty, zależy wyłącznie od Twojej wyobraźni. Na koniec ważna uwaga. Wprowadzone przez Ciebie ustawienia elementów stałych zapisywane są dla konkretnej domeny. Musisz pamiętać, że każdy szablon posiada odrębną grafikę i elementy stałe. Dlatego po jego zmianie sprawdź, czy wszystko wyświetla się zgodnie z Twoją koncepcją.
Mimo wszystko nie ma powodów do obaw. Zadbaliśmy o to, aby Twoja praca nie poszła na marne i wracając do wcześniej wykorzystanego szablonu, system przywróci uprzednio wprowadzone ustawienia. Ponadto staraj się nie aktywować witryny przed ukończeniem konfiguracji elementów stałych, szczególnie przed dodaniem linka pozycjonującego, gdyż Google może bardzo szybko zaindeksować treści witryny, tym samym obniżając jej wartość marketingową. Trzymaj się zatem zasady. Domenę aktywujemy po konfiguracji elementów stałych oraz po publikacji artykułów. Mam nadzieję, że teraz będziesz potrafił poprawnie skonfigurować swoją domenę. Gdybyś jednak miał pytania, możesz skorzystać z zakładki Pomoc konsultanta. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym poradniku.